When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. I don't wanna wake up. You're my American dream. Oh, my American dream. Oh, American dream. American dream. When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. I don't wanna wake up. You're my American dream. Oh, my American dream. Oh, American dream.
Czekaj na mnie, alo.
Jak chyba, ej, oni są easy chyba.
Chyba, albo są bardzo dobrzy. Też wątpię.
Ej, trzy typy to są. A nie, za, za, nie, dwa, dobra.
Trzy? Jak tam jest dziesięć typa, to się zabije chyba.
Nie, serio są. Z dwa.
Dwa jest, myślisz?
No, oni są easy, oni są jakieś dzieciaki, to są chyba. Proszę, proszę, jakie mają niki, ty Macioszek jakiś.
Trzeci.
Jest, nice.
O! Kurwa. Nie. Bez jaj.
Szansa czy flota?
Ich zabij go.
Monopoly boy, ta gra jest moja. Monopoly boy, hotel, dom, hotel, dom.
Bierz go?
Zadałem.
Monopoly boy, biorę to, biorę to.
Dlaczego?
Nie.
Monopoly boy, szansa czy flota?
No i ty. Siema, to Danio i chciałbym powiedzieć wam, że na pewno nie wbijecie pod tym odcinkiem siedemdziesięciu łapek w górę. To jest po prostu niemożliwe na moim kanale właśnie z taką aktywnością jak teraz mam, bo mam bardzo słabą aktywność. Znowu mi spadło, ale dobra, nieważne. Myślę, że wam się spodobał ten montaż, zarówno mm, start. No i cóż, to by było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie i siema.